Cześć, Kasia Wawrzycka, trening dla mam. Mam dzisiaj dla Was rozgrzewkę, którą możecie sobie robić przed każdym treningiem, żeby przygotować swoje ciało do ćwiczeń. Szczególnie polecam tą rozgrzewkę kobietom w ciąży, ale jak najbardziej nadaje się ona dla każdego, zwłaszcza dla osób początkujących. Ok, stajemy sobie trochę szerzej niż na szerokość bioder, ręce na biodra i zaczynamy od szerokiego krążenia bioder. Mocno wypychamy biodra w jedną i w drugą stronę, do przodu i do tyłu. Tutaj całe ciało chodzi razem z biodrami, nogi, tułów. Jeszcze dwa razy w tą stronę. I zmieniamy kierunek. I tak samo duże krążenia. To jest bardzo ważne w ciąży, zwłaszcza żebyście przygotowały swoje ciało do treningu, żeby troszkę szybciej zaczęła krew krążyć, mięśnie żeby się rozgrzały, żeby po prostu ćwiczenia były bezpieczne. Jeszcze dwa razy. I zatrzymajcie po środku. Stoimy nadal trochę szerzej niż na szerokość bioder i wyciągamy na przemian raz jedną, raz drugą rękę do góry po skosie. Wyciągamy cały bok, rozgrzewamy boki ciała. I mocno ręka ciągnie. Raz jedna, raz druga. Daleko ciągnie do góry i do boku i czujecie, że rozciąga się cały bok od biodra aż po czubki palców. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. I przechodzimy do trochę dynamiczniejszych ćwiczeń. Trochę szerszy rozkrok i z nogi na nogę. Dotykamy palcem raz jednej, raz drugiej nogi do podłogi. Delikatnie, przez ugięcie nóg. Brzuch cały czas jest leciutko napięty. Przyciągamy pępek do kręgosłupa i z nogi na nogę. Ręce tak jak Wam wygodnie. Możecie dodać lekką pracę rąk. Patrzymy przed siebie, głowa wyprostowana, szyja wyprostowana, barki nisko. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Przyklejamy stopy i zaczynamy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Uginamy raz jedno kolano, raz drugie. Brzuch napięty, nie pozwólcie, żeby Wam zwisał. Pępek zbliżamy do kręgosłupa i dodajemy ruch barku do tyłu. Raz jeden bark, raz drugi. Szeroki ruch łokciem. Prowadzimy ruch łokciem, otwieramy klatkę piersiową. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i większy ruch. Cała ręka idzie do tyłu. Mocno sięgacie ręką do tyłu. Poczujcie, jak się otwiera klatka piersiowa. I cały czas chodzimy z nogi na nogę.
Jeszcze dwa ostatnie. I noga, ręka, przepraszam, ręka na boki. Tak jakbyście chciały odepchnąć ścianę, w moim przypadku płot. Cały czas chodzimy z nogi na nogę i odpychamy się na boki. I cztery, trzy, dwa, jeden. I łokieć do kolana. Jeżeli macie duży brzuch, to oczywiście nie trzeba dotykać. Z nogi na nogę i zbliżamy łokieć do kolana. Skręcamy się w tułowie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajemy z ugiętymi nogami. Kierujemy stopy i kolana na zewnątrz i schodzimy w dół. Dół i w górze napinamy pośladki. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Zostajemy w dole. Miednica przód, tył. Stanę bokiem, żebyście to widziały. Przód, tył. Kość łonowa na siebie i od siebie. Rozruszamy porządnie biodra i miednicę. Zatrzymajcie w pozycji neutralnej. Rolujemy się do dołu i do góry. Nogi cały czas ugięte, stopy i kolana skierowane na zewnątrz, brzuch lekko napięty i chodzimy góra, dół. Ostatni raz zostajemy w dole, opieramy ręce o uda i miednica znowu przód, tył. W tej pozycji poczujecie, że trochę mocniej napinają się głębokie mięśnie brzucha. Bardzo dobrze, chcemy je też trochę rozgrzać. Jeszcze kilka razy. Zatrzymajcie miednicę w neutralnej pozycji. Rolujemy się do góry, nogi ciągle ugięte, ręce przed sobą. Otwieramy, obejmujemy się. Otwieramy, obejmujemy się. Mocno otwórz klatkę, obejmij się, zaokrąglij plecy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Prostujemy nogi, szeroko maszerujemy i wąsko. Jeszcze raz szeroko i wąsko. I ostatni raz szeroko i wąsko. I zaczynamy podnosić kolano do góry, trochę bokiem, tak żeby nie kopnąć się w brzuch. Uwaga, dodajemy ruch ręki, dotykamy dłonią przeciwnego kolana. Hop.
Koordynacja bywa zaburzona w ciąży. Trzeba trochę nad nią popracować. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy. Uginamy nogę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Pięta idzie do tyłu. I dodajemy dotknięcie pięty przeciwną dłonią. Znowu pracujemy nad koordynacją. Jeszcze kilka razy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Znowu z nogi na nogę. Dotykamy raz jednym palcem, raz drugim. Brzuch leciutko napięty. Przytulamy dziecko. Patrzymy przed siebie. Powinno Wam być już troszkę cieplej, oddech być trochę szybszy. O to nam chodzi, ale nie chcemy się zasapać. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Stajemy na szerokość bioder. Odkręcamy raz jedno kolano do tyłu, raz drugie. Otworzyłyśmy już klatkę piersiową. Teraz otwieramy biodra. Jeszcze tylko cztery razy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Noga przed sobą, dotykamy raz jedną piętą, raz drugą. Schylamy się, sięgamy przeciwną dłonią w stronę stopy, plecy proste. Patrzycie przed siebie, delikatnie się schylamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymajcie się. Bierzemy trzy wdechy. Wdech przez nos, wydech ustami. Jeszcze jeden. Wdech przez nos, wydech ustami. I ostatni. Wydech ustami. I jesteście gotowe do ćwiczeń. Dziękuję i zapraszam Was do części głównej treningu. Hej!